Witam. Temat dzisiejszego odcinka: przestrzeń życiowa yy, dla ryb. Coś, czym no długo, długo walczyłem, bo sądziłem, że nie jest to aż tak istotną rzeczą. No ale coraz dłużej, im dłużej mam te piękne rybki, tym coraz bardziej się o tym przekonuję. Nie jest tak, że one tu nie mają miejsca. No miejsce tutaj jest. Jak widzicie, od dołu do góry jeszcze trochę sporo miejsca jest. Spokojnie mogłyby trzy na sobie stanąć. Nie byłoby problemu. Ale chodzi o to, co mi się w tym akwarium najbardziej podoba, czyli o roślinność. Ona strasznie ogranicza i możliwość do takiego swobodnego, no nie tyle przemieszczania się, to gdzieś tam pozostania w miejscu, że tak powiem, bo one uwielbiają się chować. Żeby one mogły się chować, po to został tu stworzony las lotosów. Tu o ten z tej strony. Tylko że ten las lotosów nie spełnia moich oczekiwań, ponieważ ja z góry zakładałem, że doprowadzę te lotosy do tak zwanej formy pływającej, co w skrócie oznacza, że nie będzie liści pod wodą, będą tylko i wyłącznie liście pływające, a pod wodą będą znajdować się ich długie, piękne łodygi. No, tak jak to możemy na przykład zobaczyć tu z tej strony, no są takie fajne pionowe łodygi. I one będą się idealnie, przepięknie komponowały z pasami, tak? Bo, bo od razu zakładałem, że będą pasiaki, czyli, czyli te moje Rio Nanaje. No i teraz doszły te altumy. I takie było założenie, że one mają sobie pływać, stać tam gdzieś między tymi pasami. No i że to będzie ich ulubione miejsce do życia. I jak najbardziej takie jest. Tylko że niestety liście, które znajdują się w toni wodnej, no strasznie ograniczają to, bo lotosy się za bardzo rozpych-, rozpychają. Gdyby to były same łodygi, to byłoby to przepiękne, one by się między tymi łodygami przyciskały, byłoby super. No ale niestety te liście powodują to, że te skalary albo, tak jak teraz widzicie tego altuma tutaj na dole, on przepłynąć chce dalej, no to musi tak albo się przebić, tak jak ten mały Manukapuru, no on jest mały, no to se przepływa spokojnie. On musi się przebić, ten altum, albo górą nad nim, albo tu dołem. I tak, jak płynie dołem, to trze tymi swoimi pięknymi płetwami o dno. Jak płynie górą, to trze o te liście. W ogóle swoją karierę to zaczęło od tego, że wojowały trochę z barwniakami. No i barwniaki wywaliły je w te krzaki i one się już tak przyzwyczaiły, że są te krzaki i że będą w nich pływać, Że no naprawdę większość życia spędzają właśnie tam w tych zaroślach. Ja wiedziałem, że yy, tak będzie, tak? Zresztą zawsze to mówiłem, że no, ryba i jej przestrzeń do pływania. Te ryby rzadko kiedy pływają, zazwyczaj stoją, zazwyczaj stoją schowane pod czymś. Dlatego one tutaj też wybierają to miejsce właśnie gdzieś tu w tych zaroślach, a nie pływają w toni wodnej. Zatem do brzegu, tak? Jakby to trzeba było. Słuchajcie, no skoro moje te lotosy nie spełniają moich oczekiwań, niestety będę musiał stąd wylecieć. Tu z przodu mam zielone lotosy, czerwonych się już skutecznie pozbyłem. Znaczy, powiedzmy tak, czerwony lotos sobie e, powędrował. Te z przodu, które były, które mi przeszkadzały, które były przepiękne, mogliście oglądać przez lata, kwitły, nie kwitły, liście, przepiękne barwy, one mm, już zostały usunięte, że tak powiem, bo je wyrywałem ja na bieżąco, bo tak to było tu zarośnięte, ale jakieś tam dostały się gdzieś tam z tyłu za korzeń i to, co teraz tutaj wyrasta, to w większości są liście gdzieś tam od tyłu. No i one są fajne, bo one gdzieś tam wyrastają, tam nie mają gdzie się rozrosnąć, że tak powiem, w toni wodnej, więc rosną łodygami do góry i dopiero liście tu gdzieś tam wychodzą. To jest super, bo tam oczywiście pod tym chowają się skalary, bo one uwielbiają być pod liśćmi. To jest to, co ja powtarzam, że każdy, kto, kto chce mieć, nie wiem, skalary, paletki czy tam te altumy, to powinien mieć coś, pod czym te ryby mogą się schować, bo one na pewno w naturze się pod czymś chowają, tak? Dlatego lotosy chciałem tutaj mieć. Czerwony lotos zostanie, ale zielone robią wek. Wylecą stąd całkowicie. Znalazłem już roślinę, yy, która odpowiada moim oczekiwaniom. Roślinę, która, yy, że tak powiem, nie wytwarza liści yy, będących w toni. Wytwarza liście, które idą do samej góry i rozwijają się dopiero na powierzchni. W wodzie mamy tylko i wyłącznie pionowe, stojące łodygi. To jest coś, co chciałem tutaj zawsze mieć. No i jak tylko uda mi się dostać tą roślinę, to na pewno ona tutaj w tym akwarium zagości. A lotosy, no lotosy niestety będą wyfruną. Zostaną te lotosy tam z tyłu, tam gdzieś w tym korzeniu, tam niech se będą, tam nie ma miejsca za bardzo na liście, to myślę, że od razu będą szły w górę. Następna rzecz, zdecydowałem się jednak wywalić ten mój ogródek, który tutaj znajduje się na górze. To jest po lewej kępa bucków, którą ostatnio widzieliście na filmie, kiedy robiłem dużą przecinkę, kiedy przygotowałem się do zakupu altumów. Przycięłem przepotężnie, wycięłem, ojeny, to takie garści, no miskę całą bucków. Takie bucek jeden dziesięć złotych kosztuje, W sprzedaży takiej z drugiej ręki w sklepie chyba za trzydzieści, a ja wywaliłem, nie wiem, w równowartość chyba, nie wiem, kilku tysięcy. Nie było chętnych. Poszło. Ach, nie ma co przeżywać. Nieważne. Po prawej mikrozoria. W każdym razie na pewno to wszystko zostanie wywalone stamtąd, ten korzeń zostanie oczyszczony, tak żeby dopuścić trochę więcej światła do dna akwarium. Taki będzie cel, tak żeby w końcu pokazać ten korzeń, który jest z tyłu. Także wylecą lotosy, wylecą na pewno tutaj na górze te roślinki. No i to. Żabienica. Pokazywałem ostatnio, rok temu posadziłem tą żabienicę z naprawdę niesamowicie małej, jakiejś tam suchej szczepki i tak dalej. I wtedy kręciłem film, że żabienica musi być, bo skalary ją uwielbiają, składają na jej liściach ikrę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pokazywałem wam losy życia tej żabienicy. Jej, że tak powiem, nie wiem, no matka, nie matka, jak to nazwać, była przepotężną rośliną. Ona była do samej powierzchni, czyli miała jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt parę centymetrów rozpiętości liści na, na każdą stronę. No ta ma około czterdzieści centymetrów wysokości i drugie tyle rozpiętości. No tamta była jeszcze większa. Ta miała już kilka tak zwanych pałąków z sadzonkami, tak, z kwitnących tych takich, dlatego ona trochę podupada na zdrowiu. Zresztą też wam to pokazywałem, jak ona podupada na zdrowiu, kiedy ona musi odżywiać tego pałąka, bo ja tego pałąka zawsze wyciągałem nad akwarium, tam gdzie jest ciepło, sucho i ona musiała go całego zarówno odżywiać, jak i utrzymywać w wilgotności. Jakby ten pałąk był w wodzie, ona by tego nie odczuła, bo on by się sam po jakimś czasie odżywiał, bo te sadzonki, które się na tym wykształcają, mają liście, korzenie, odżywiałyby się same. A tak, żeby były nad akwarium, nie miały się czym odżywiać, wszystko musiała to robić roślina, więc ona bardzo mocno, no, mocno na tym cierpiała. Ostatnio znowu ją przyciąłem. Co za tym idzie? O, widzicie, co robią tutaj Rio Nike. No czyszczą, odganiają, czyli najprawdopodobniej znowu szykują się kolejne do składania ikry na tych liściach. No tak, już rok czasu minął, odkąd te moje maluchy, które tutaj wychowałem, mają, więc rok to jest wiek, w którym te skalary mogą już ikrę składać. To już chyba będzie trzecia para, która się z nich dobrała. One zresztą, nawiasie mówiąc, część z nich też poleci, ale jeszcze nie wiem kiedy, także jeszcze, jeszcze poczekamy chwilę na to. W każdym razie na pewno żabienica stąd wyleci. Niestety już jej nie będzie. Z tyłu tam jest posadzona ta żabienica wąskolistna i ona tam zostanie. To był chyba dobry pomysł, żeby ją przesadzić tam do tyłu. Ona ma takie wąskie liście, mniej roze-, mniejsza będzie rozeta z tych liści, więc myślę, że to będzie trochę lepsze rozwiązanie. Ale ta raczej na pewno stąd wyleci.
I w zasadzie to powinno mi wystarczyć. Jeżeli wywalimy e, tą przepiękną, wielką żabienicę, wywalimy te lotosy, powinno się stworzyć taka przestrzeń. No, jeżeli powierzchnia będzie zasłonięta liśćmi od lotosów, one powinny pływać po otwartej przestrzeni. Jeżeli tak nie będzie, one i tak, i tak wbiją się gdzieś tam w te krzaki i i tak będą sobie obcierać te płetwy. Bo jak się dobrze przyjrzycie, to widzicie, że te ich płetwy, no które to są w zasadzie? Piersiowe chyba, tak? Tak, te pierwsze są piersiowe, a nie, to są brzuszne. Piersiowe to są tutaj zaraz za skrzelami, a te są chyba brzuszne. Tak, to będą brzuszne. E, są krótkie, są, niektóre mają tą samą długość co ten dolny żagiel, a nie powinno tak być. Jeżeli się przyjrzymy Rio Nanajom na przykład, tak, które sobie tutaj świetnie radzą i z nimi nie ma problemu, one te płetwy mają takie, jakie powinny być, czyli dużo dłuższe od tego dolnego, e, od tego dolnego żagla. I to samo powinno być oltumów, zresztą jak ja je kupowałem, tak było. Ale tutaj one cały czas muszą niestety chować te żagle, chować te płetwy, żeby po prostu się wbijać tam w te rośliny. No ja nic na to nie poradzę, że to jest ich ulubione miejsce do życia, tak? No nic na to nie poradzę. No one mają tu gdzie pływać, tak? Bo mogą sobie stać tutaj gdzieś, o tak jak ten i nie byłoby problemu. Tylko że one nie chcą. A ja ich nie jestem w stanie zmusić do tego, żeby one się, że tak powiem, relokowały w to miejsce, w które ja uważam, że one powinny być. No nie, no one będą tam, gdzie one uważają, że chcą być. Tak, zatem no trudno. Yy, mam nadzieję, że akwarium wizerunkowo bardzo mocno na tym nie ucierpi. Postaram się stworzyć yy, tło. Tam z tyłu ta żabienica się wytworzy, więc będzie gdzie tam składać liście. Zresztą jakby się dobrze przyjrzeć, to tam z tyłu jest kolejna parka Rio Nanajów, która też widzę. O, teraz chyba będzie widać. Coś tam sobie skrobie, tamtą drugą żabienicę, widzę, liść się rusza. Czyli też na pewno nie zajęła sobie tamten teren i też pewnie będzie chciała tam ikrę złożyć. Więc myślę, że to na tym nie ucierpi. No, jeżeli wprowadzimy tutaj tą nową roślinkę, którą znalazłem, którą jeszcze nie mogę namierzyć, bo nie ma jej w ogóle sprzedaży. Nie występuje w żadnym sklepie z roślinami. Nie ma jej, nie ma jej, nie ma jej. Yy, nie wiem, no widziałem jedną na, na O L X-ie, ale niestety nie zdążyłem kupić. Zresztą boję się teraz trochę kupować, bo jednak jest trochę yy, zimno, więc nie wiem, jakby te yy, rośliny przeżyły tą podróż. Dlatego no, wahałem się trochę, no ale teraz ktoś, ją, ktoś mnie uprzedził, ktoś ją kupił, no i teraz to już mogę sobie tylko myśleć, że znowu ktoś tam ją kiedyś gdzieś wystawi. Zresztą namierzyłem tą roślinę na jednym z filmów na YouTubie u, u jednego akwarysty. Też do niego napisałem, czy będzie miał. Może kiedyś mi ją wyśle.
W każdym razie na pewno w najbliższym czasie pozbędziemy się żabienicy i tych dwóch lotosów, które tutaj z przodu są. Znaczy tu jest ich więcej, są dwa duże, które widzicie mają liście do samej góry i w zasadzie od samego dołu. No i jest sporo mniejszych, ale na pewno są też z tyłu, więc całkowicie tej rośliny nie pozbędę. A jeżeli chodzi o żabienicę, no to niestety zostanie tylko ta z tyłu, ta z przodu praktycznie wylatuje i już jej u mnie w akwarium nie będzie. Mam nadzieję, że koledzy, którym kiedyś sprezentowałem te szczepki od tej rośliny, w razie jakby mi się kiedyś odwidziało i chciałbym taką roślinę też mieć, to mi oddadzą jakąś szczepkę może. Ale na razie jeszcze nie chcę, więc na razie plan jest taki. Żabienica wylatuje, lotosy wylatują. No i zobaczymy, jak to akwarium będzie wyglądało bez nich. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć!